Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pospieszmy się i podnieśmy klosze. Wita, zaczynasz. O nie, co za fatalny początek. Powiedziałbym, że ostry.
Uh-oh.
Czy naprawdę muszę jeść kaktusa? To takie straszne. Na pewno się ukłuję. Dobra, będę mieć nadzieję, że będzie okej. Aj, jak to boli! Może wystarczy? Nie, jedz szybciej! Chyba mam pomysł.
Bingo!
Po co mam się ranić, skoro można po prostu pozbyć się igieł? Akurat mam tu odpowiednie szczypce. Tadam! Teraz nie będę musiała cierpieć przy każdym gryzie. Mam nadzieję, że kaktus jest przynajmniej smaczny. I jak? Zjadłaś go tak szybko, że chyba musi być dobry.
Uh-oh.
Nic podobnego, jest obrzydliwy. Czujemy to. Teraz moja kolej. Stop! Panie przodem. Zwłaszcza, że dostałam w prezencie takie pyszne lody. Muszę je szybko zjeść. Wita, czemu zabrałaś moje lody? Oddaj je. Nie ma mowy. Widzisz? To okrągłe kulki, co oznacza, że są moje. Wiem, jak to naprawić. Po ciepłej obróbce kulki zamienią się w płyn. A ze względu na trójkątny kształt rożka, całość będzie moja. Gotowe. To jest takie dobre.
Awesome!
Bardzo bym żałowała, gdybym oddała te lody. To jest zbyt dobre. Alex, teraz ty możesz podnieść pokrywkę. Wow, to jest piękne! Jaka apetyczna kanapka! Nie mogę się doczekać, aż ją zjem. Jak miło wiedzieć, że nie muszę się nią z nikim dzielić. Wszystkie te pyszności są moje. Twoje? Ja też mam w planie zjeść tę kanapkę. Też zgłodniałam. E, Alex, Wita cię woła. A teraz przy pomocy noża zamienię kwadratową kanapkę w dwa trójkąty. Przepraszam, Alex, ale musiałam to zrobić. Zrozum, ja też jestem bardzo głodna. Czyżby? To zobaczymy, czy polubisz swoją kanapkę z trójkątną papryczką. Myślę, że to będzie świetna zabawa. Pyszności. Szkoda, Alex, że to nie ty jesz tą kanapkę. Ach, nie, to wcale nie jest szkoda.
Awesome!
Ojej! To na pewno coś jest nie tak. Skąd się wzięła papryczka w kanapce? Pomocy! Mam coś, co pomoże ci ugasić ten ogień. Napij się. Szybko daj mi to. O nie! Co ja właśnie wypiłam? A! Wow, co za widowisko!
Zobaczmy, co nas czeka w tej rundzie. Wita ma chipsy, a co ze mną? Wow! Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. O nie, nie jestem psem, żeby jeść psią karmę. Tak bardzo nie chcę tego robić. I wcale nie będziesz musiał, bo ja zjem najpierw. Chcę jak najszybciej zjeść arbuza. Jest taki soczysty, w sam raz na gorący letni dzień. Wiem, jak zdobyć troszkę arbuza. Dzięki specjalnej łyżce. E, Casey, trzymaj łyżkę. Dzięki niej jedzenie arbuza będzie wygodniejsze. Dzięki, to naprawdę bardzo poręczne.
Awesome!
Tylko że teraz arbuz jest mój. Bo zrobiłaś z niego kulki.
Hey!
Następnym razem będziesz ostrożniejsza. Myślę, że ta arbuzowa historia wiele cię nauczy. Ja cię dorwę, a masz! Nie trafiłaś. Możesz rzucać ile chcesz, a ja w międzyczasie dokończę swojego arbuza. Przez ciebie zostało mi tylko troszkę. Ale resztę zjem bez niczyjej pomocy. Pyszności. Gotowe. Wita, twoja kolej. Myślę, że chipsy będą pyszne. Zwłaszcza, że to Pringles. Po prostu je kocham. Ja też. I za chwilę pozbawię cię twoich chipsów. Jak miło, że wystarczy tylko potrząsnąć puszką, żeby to zrobić. Dziwne, dlaczego tu jest pusto? Gdzie są wszystkie chipsy? To straszne. Kto to zrobił? Chipsy w każdej postaci są pyszne. Ale ja z kolei muszę zjeść karmę dla psów. To jest o wiele bardziej paskudne. Pachnie okropnie. Chyba robi mi się niedobrze. Może nie będę tego jadł. Będziesz! Spójrzcie, jakie to jest paskudne. Może ja to tylko spróbuję. Fu, to okropne. Karma dla psów powinna być spożywana ze specjalnej miski. Podziękuj, bo przyniosłam ją dla ciebie. Tak, dziękuję. W tej misce jedzenie wygląda jeszcze gorzej. I nie mogę go jeść łyżką. Pomogę ci, tylko się nie ruszaj. I tak zamierzam cię nakarmić. I jak smakuje? Fuj, to jest najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. Myślicie, że to zabawne? Pokażę wam, co jest naprawdę zabawne. Jak śmiesz! Będziemy teraz śmierdzieć jak psy. Niezły ubaw. Dziewczyny, jak myślicie, komu tym razem się poszczęści? A już niedługo się o tym przekonamy. Zdecydowanie nie mnie. A ja z kolei mam szczęście, uwielbiam rolki. A ja mam czekoladę. W dodatku bardzo smaczną. Trudno znaleźć ją w sklepach, więc tym bardziej jest cenna. Wiem, że wam ślinka leci, ale nie mam zamiaru się dzielić.
To jest pyszne.
Awesome!
Nie mogę się doczekać, żeby pochłonąć te wszystkie trójkąciki. Jak fajnie, że mogę to zrobić. Ale najpierw muszę pokazać kilka ruchów karate. Właśnie tak. Teraz wszyscy wiedzą, że Casey potrafi walczyć. A teraz pokażę wam sztuczkę. O łapanie czekoladek ustami. Ale to nie wszystko. Każdy może złapać jeden kawałek, ale złapać całą masę kawałków jest znacznie trudniej. A ja nie mogłam złapać ani jednego. Co za wstyd. Daj spokój, najważniejsze, że mogę teraz zjeść rolki. Najpierw weź pałeczki. O nie, nigdy nie potrafiłem nimi jeść. Jeśli teraz zacznę się uczyć, to na pewno nie zjem ani jednej rolki. Ale kto mi zabroni używać pałeczek w inny sposób? Mogę nadziać rolki na pałeczki i jeść. Fajnie, wygodnie, a ręce mam czyste. A co z dzieleniem się z przyjaciółmi? Nie ma mowy, po co ci rolki? Czekają na ciebie bardzo soczyste cytryny. Wyobrażam sobie, jakie są kwaśne. Fuj, spadaj stąd, nie wiedziałam, że cytryny wracają jak bumerangi. Wynoś się stąd! Wydaje mi się, że one są twoim przeznaczeniem. Głupie zasady challenge'u.
Okay.
Wiem, właśnie wymyśliłam sposób na to, by cytryny były mniej ohydne. Muszę obrać je ze skórki.
Awesome!
Ups. Alex, przepraszam, twoja nowa fryzura naprawdę pasuje do żółtej koszulki. Dobra, wystarczy tej zabawy, czas na jedzenie. Ups. Przez tę cytrynę aż mi buzię wykrzywiło. Potrzebuję orzeźwiającego prysznica. O, teraz jest o wiele lepiej. Uuu, ale ubaw, szkoda, że nie widziałeś swojej miny. Tylko nie cebula, nie chcę śmierdzieć. Jaki ogromny kawałek pizzy, wspaniale. A ja mam pyszną, strzelającą posypkę, uwielbiam to. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko temu, że najpierw zajmę się tą paskudną cebulą. Naprawdę nie chcę zostawiać tego na później. I jak smakuje? Przestańcie się ze mnie nabijać, naprawdę jest mi ciężko. Szkoda, że nie wiecie, jak obrzydliwa jest ta cebula. Już po jednym ugryzieniu robi mi się niedobrze. Właśnie tak. Co za smród. Przepraszam. Zauważyłam okrągłe kiełbaski na pizzy Casey, to znaczy, że są moje. Jak miło nagle dowiedzieć się, że czekają na ciebie smakołyki.
A jeśli odetnę kawałek, to będzie z niego kwadrat. To znaczy, że ja też mogę coś przekąsić. Najważniejsze, żeby nie pobrudzić sobie rąk, bo później będę jadł posypkę. Jak śmiecie? Nie wstyd wam, to moja pizza. Kawałek jest kwadratowy, co oznacza, że jest mój. Kurczę, już mi prawie nic nie zostało. Jest tylko kawałeczek, przynajmniej będę mogła spróbować. A na mnie czeka cała paczka posypki. Jestem bardzo ciekawy, czy uda mi się ją zjeść. Wygląda bardzo obiecująco. Wow, to jest naprawdę fajne. Ale nawet nie liczcie, że się podzielę. Sam ją zjem. To jest pyszne. Rewelacja. Chcę więcej. Jesteś taki chciwy, że zasłużyłeś na karę. Tak lepiej. Następnym razem się podzielisz. Mmm, jakie pyszne żelki. Uwielbiam je. Chwileczkę.
Stop!
Nie wolno wnosić słodyczy do dentysty. Nie patrz tak na mnie. Jestem pielęgniarką, wolno mi. Jak to nie wolno? A co mam zrobić z kolą?
Bingo!
Mam pomysł. Wleję słodką kolę do worków na kroplówki. Nikt się nawet nie zorientuje, że to nie są prawdziwe piersi. Voila, nawet mi to pasuje. Mam nadzieję, że zadziała. Wow! Mogę przejść?
God!
Dziękuję. Dziękuję. Jesteś taki miły. Ja do dentysty. Dzięki, chłopaki, że mnie przepuściliście.
Hey!
Witam, panie doktorze. Jestem gotowa na kontrolę dentystyczną. Strasznie boli mnie ząb na górze. Ej, moje zęby są troszkę wyżej. O, tak, jasne. Chce mi się pić. Napiję się troszkę Coca-Coli. Może pomóc mi na nerwy. Jako dentysta wiem, że najważniejsze to przyjemny zapach z ust. No to zaczynamy.
What?
Chwileczkę. Co z twoimi piersiami? Coli? Wynocha mi stąd!
Sorry.
Wezmę to sobie. Zabierzesz po wizycie u dentysty. O nie, nie oddam nikomu moich słodkości. Mam fajny pomysł.
Bingo!
Pokażę wam. Potrzebuję butelki Sprite'a i jej zawartości. Wlewamy go do pudełka, wkładamy żelkowe zęby i gotowe. Chwileczkę, co tam niesiesz? A, szczęka, jasne, wchodź. Dzień dobry. Witam, proszę siadać. Chwileczkę. Zdążę wypić troszeczkę Sprite'a.
Co to za dźwięk? Ktoś coś pije?
Hmm.
Chyba mi się wydawało. Nie zauważył, mogę dokończyć. Znowu to słyszę. To na pewno nie ty?
Hmm.
Jaki łatwowierny. A teraz? Mam cię! Jeżelki! Co za bezczelność! Spadaj stąd! Natychmiast! Słodycze nie pomogą twoim zębom, oddaj je. Co? Nie wolno wchodzić ze słodyczami? No to muszę coś wymyślić, aby je jakoś przenieść obok pielęgniarki. Sama przebiorę się za pielęgniarkę. Na pewno mnie nie zatrzyma. Jestem przecież pracownikiem szpitala. Do walizeczki włożę M and M'sy i jedziemy z tym.
Oh.
O, cześć koleżanko. Dzień dobry. No to ja już pójdę na dyżur. Uff, udało się. I nawet walizeczka nie wzbudziła podejrzeń. Muszę to szybko zjeść, zanim ktoś mi zabierze. Moje ulubione kitkety. Um, pacjent? Jesteś moim pacjentem?
Okay.
Dobrze, dobrze, zaraz ci pomogę. O, to wystarczy. Muszę zrobić ci zastrzyk. Powiedz a... Tak, tak, właśnie o to mi chodzi. Na pewno jesteś dentystką?
Oh my God.
Przepraszam, muszę lecieć.
Hey!
Chwileczkę, łapcie tę oszustkę. Nie uciekniesz mi na mojej zmianie. Dzień dobry. Nie można wnosić słodyczy. Zabieram to i wkładam do pudełka z innymi słodyczami. Zapraszam.
Okay.
A ja chciałam wyjść z KitKatem. I mam pomysł, jak to zrobić. Noszę zdalnie sterowanego pająka w torebce, żeby straszyć przechodniów na ulicy. Teraz użyję go do wniesienia słodyczy. Świetny pomysł. Oto moje wnuczki. Coś jest nie tak, coś mi pełza po nogach. Co to jest? Ola Boga! Co to takiego? Słabo mi.
Oops.
O nie, babciu! Wstawaj!
Hey.
Oddychaj! Już ci lepiej? Wiesz, gdzie jesteś? Witam, przyszłam na wizytę. Panie doktorze, czy jest pan moim dentystą? A, tak, tak, to ja. Proszę usiąść na fotelu, zapraszam. Chwileczkę, muszę przejrzeć twoją kartę. Świetnie. Podczas gdy jest zajęty, mogę zjeść mojego KitKata. Ojej! Nie denerwuj się, wszystko będzie w porządku.
Thank you.
Karl, pospiesz się. O, mój batonik. Pająk w moim gabinecie? Spadaj stąd! Biedny Karl. Ojej, nie wiem, jak ta czekoladka się tu znalazła.
Sorry.
Nie wolno wnosić słodyczy. Co za dziwaki tu przychodzą i przeszkadzają mi grać.
Chwileczkę. Widziałaś znaczek? Oddajemy wszystkie słodycze. No dobra, masz. Dziękuję. Chwila.
Stop!
Widziałaś ten znak?
Oh, no!
Kurczę.
Bingo!
A, chwileczkę, zaraz wrócę. Potrzebuję tego. Dziwne, postawiłam tu płyn do płukania. Nie zauważyła. Zaraz wszystko załatwimy. Potrzebuję tylko butelki płynu do płukania, więc mogę śmiało wylać zawartość. Gotowe. Teraz patrzcie uważnie. Wlewam tu Sprite'a. Świetny pomysł, co? Użyję też tubki po gumie do żucia do zrobienia pasty do zębów. Spróbuję troszeczkę i lecimy. Mmm, jakie dobre. Czekaj. Masz tam słodycze?
Hmm?
Co to jest? Płyn do płukania i pasta do zębów? No wchodź. Dzień dobry. Siadaj proszę. Dziękuję. Zaczniemy od krótkiego kursu, jak prawidłowo myć zęby. A, rozumiem, rozumiem. No i na koniec płuczemy. Proszę, szczoteczka. Pokaż, co zapamiętałaś. Najpierw nakładam pastę na szczoteczkę i czyszczę zęby okrężnymi ruchami. Zgadza się. A teraz płuczesz. Tak, tak, płuczę. Przepłukałaś i wypluj. Po co? Lepiej to wypyję. To jest takie pyszne. Pyszne? Jak ci nie wstyd? To słodki napój, spadaj stąd.
Oh, hey.
Halo, zbliża się czas twojej wizyty. Możesz wejść. Ojej, boję się. Może ty? No idź już. Dobrze, idę. Chwileczkę. Masz tu jakieś słodycze? Czekolada? Zabieram ją. Możesz wejść. A co ja mam zrobić z moimi skittlesami? Wiem, nie na darmo przyprowadziłam tu mojego misia. Muszę go jak najlepiej wykorzystać. Misiu, pomóż mi. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Zamierzam troszkę naruszyć twoje wnętrze. Włożę do niego skittlesy, tylko ich nie zjadaj, są moje. Idziemy, nasza kolej. Chwileczkę. Oddaj mi tego misia. Nie! Chcą mi zabrać misia! Nie pójdę bez niego! Dobra, dobra, wchodź, tylko nie krzycz.
Thanks.
Matko, chyba ogłuchłam. Dzień dobry, przyszłam wyleczyć zęby.
What?
Panie doktorze, śpisz? A, kto tu jest?
Oh.
Chwileczkę.
Otwórz buzię. Ale zanim to zrobisz, oddaj misia. Nie oddam! To mój przyjaciel! Dobra, dobra, zatrzymaj go. Co za pacjenci. Czas na słodycze. Mmm, jakie słodkie skittlesy. Oj, misiu, wracaj na miejsce. Jestem gotowa. Chwila. Oddajemy słodkości.
Come on!
No i możesz wejść, czekam.
Oh my god.
Jak to oddać słodycze? Oddałam, to idę. A batonik? Chciałaś mnie oszukać? Kurczę, muszę szybko coś wymyślić. Nie mam zamiaru oddawać moich słodyczy. No myśl, myśl.
Oh.
O, otwór wentylacyjny.
Bingo.
Wiem. Zakradniemy się prosto do gabinetu dentystycznego. No dalej. Nikogo nie ma? No okej. Super, ale tu fajnie. No i dokąd mam iść? O nie! Zaraz spadnę! To nie było miękkie lądowanie, ale nie szkodzi. Doktorze! Co ty tu robisz? Ach tak! Zjadasz wszystkie skonfiskowane słodycze? A co z zakazem? Yy, chcesz? Oferujesz mi łapówkę w postaci KitKata? W porządku, biorę to. Kocham KitKaty.
Mmm, yummy.
Co za pyszności. Nie wierzę, to nowy iPhone! A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Mmm, jakiś znajomy zapach. To czekolada! Smacznego! A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz! Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej.
Jak dużo czekolady! Chelsea, czego chcesz? Podziel się! Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza!
What?
Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję.
What?
Wow, wyhodowałaś nową kukurydzę. Też tak zrobię.
What?
Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi! Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera.
Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające!
Oh, man!
Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny.
Oh, really?
Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia. To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły! To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej?
Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego!